Były pieniądze? Były. Gdzie są? Ja pytam, gdzie są?
Szanowni Państwo, za czasów PiS wycinaliśmy lasy i sprzedawaliśmy drewno do Chin. Dzięki temu mieliśmy dużo pieniędzy.
Ja ci dam, kurwa, gdzie pieniądze są za las?
Duda, opamiętaj się, no oddaj pieniądze za las.
Moje pieniądze zabrał, kto mu dał takie pozwolenie?
Przez 8 lat pieniądze były. Co się dzieje? Gdzie są te pieniądze? Ja pytam, gdzie są w takim razie nasze pieniądze w tej chwili, kiedy rządy Platformy wróciły? Były pieniądze? Były. Gdzie są?
No to wariaty, ogień, ogień!
Cześć, witam Was. Moi drodzy, nie obawiajcie się, dzisiaj o Dudzie nie będzie. Aż taki okrutny nie jestem, nie będę się nad wami znęcał. A że dzisiaj trochę szybciej wróciłem z pracy, postanowiłem nagrać naprawdę dzisiaj naprawdę króciutki film, ale myślę, że ciekawy. A będzie, moi drodzy, o pisowskich Januszach biznesu. Z pewnością pamiętacie ten słynny miecz Mieszka I, który rekin biznesu Sasin podarował ojcu inwestorowi Tadeuszowi. Pisowcy kupili go za bagatela 500 000 złotych. Taki skromny, nie złoty, a skromny prezent. No ale ten miecz, jak pewnie większość z was wie, okazał się, znaczy ten powiem tak, miecz Mieszka I okazał się nie być mieczem Mieszka I. No ale kto zabroni biednemu bogato żyć? Pół bańki wydane, Tadziowi podarowane. I dzisiaj właśnie o kolejnym trafionym zakupie przez pisowców. Oczywiście też taka drobna sumka jak na pisowców, bo to takie, wiecie, nawaciki marne 300 tysięcy złotych, które wyrzucili w błoto. A o czym mowa? Otóż, moi drodzy, te rekiny, pisowskie rekiny biznesu kupili fortepian Paderewskiego, który okazał się nie być fortepianem Paderewskiego. Ten fortepian wart był 10 góra 30 tysięcy, a nasze pisowskie rekiny biznesu zapłacili za niego 314 tysięcy. Tak niewiele, ale po kolei.
Moi drodzy, pamiętacie kiedyś, tak prześmiewczo w sumie, mówiłem, że jak pisowcy zaczynają dużo mówić o patriotyzmie, o polskości, o dbanie o polskie tradycje, to znaczy, że chcą coś ukraść. Wtedy się śmiałem, ale okazało się to prawdą. No, powiem wam, że życie no, płata niezłe figle. I teraz, gdy może tak, no wcześniej się troszeczkę naśmiewałem z tego, teraz już to traktuję bardzo poważnie i po prostu to, o czym dzisiaj wam opowiem, no potwierdza moje podejrzenia i faktem się stało to, że gdy pisowcy wiele mówią o patriotyzmie, o bogobojności, o polskości, to znaczy, że mają w planach coś ukraść, zrobić jakiś przewał, po prostu okraść Polaków.
Głębi dziejów skrain mrocznych, puszcz odwiecznych pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek, hen od Piasta Kraka Lecha. Długich łańcuch ludzkich istnień połączonych myślą prostą, żeby Polska.
A więc tak, Jan Żaryn, dobry kolega naszego wodza, prezesa Słońca Narodu Jarosława, zawsze dziewicy Kaczyńskiego, no i ludzi PiSu za swoich rządów oczywiście kupili rzekomy fortepian Paderewskiego i zapłacili za niego, tak jak wspomniałem, bagatela ponad 300 tysięcy złotych. Okazało się, że ten fortepian to jest po prostu zwykły bubel. Gdy wydało się, że po 8 latach, że po ośmioletnich rządach PiSu oczywiście, na jaw wyszły już, no nie wszystkie, ale większość aferów PiSów. I wydawałoby się, że limit obciachu został już wyczerpany. Tutaj wychodzi na jaw kolejna, nie wiem, afera, no chyba to afera. A dokładnie w poniedziałek 23 września portal WP.pl ujawnił aferę, do której doszło za rządów PiS. Tym razem właśnie chodzi o fortepian Paderewskiego, który się okazał nie być fortepianem Paderewskiego. Nadążacie, prawda?
Bo otóż, moi drodzy, okazało się, że ten fortepian nawet obok Paderewskiego nie stał. Pianista więc na nim nie mógł grać, a instrument jest warty co najmniej tam, tak powiedziałem, kilkanaście tysięcy złotych. No ale kolega naszego Jarusia, zbawiciela zawsze dziewicy Jarosława, dał się nabrać i słono przepłacił. Oczywiście nie ze swoich, no wiecie, no cudze pieniądze jak się wydaje, to tak nie boli. A instrument zakupił, tak powiedziałem, za publiczne pieniądze. Gdyby tego było mało, fortepian miał być chlubą ludzi PiSu. No rzecz jasna, jak to przystało na pisowców, zrobili wielką pompę, zaprosili gości, przedstawili ten bubel jako fortepian Paderewskiego. Wszyscy ach, och i ech. No bo Boże, jak to PiS dba o dziedzictwo narodowe Polski. No dbał, no tak bardzo dbał, że kupił jakiś bubel, którego Paderewski nawet na oczy nie widział, no ale z pompą, jak widzicie tutaj na tej fotografii, przedstawiony ten bubel z Austrii został po prostu jako, no tak powiedziałem, fortepian Paderewskiego. I pewnie byśmy się o tym do dzisiaj nie dowiedzieli, gdyby PiS nie utracił władzy. Ale pieniądze polski podatnik utracił. Dobra, lećmy dalej. No ale moi drodzy, gdyby tego było wam mało, to powiem więcej. Jan Żaryn jest byłym senatorem Prawa i Sprawiedliwości. Na stanowisko dyrektora Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej imienia Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego został powołany w 2020 roku przez ministra kultury z PiS Piotra Glińskiego. To ten, który kupił za pół miliarda obraz, który i tak tak naprawdę należał do Polski. Oczywiście Żaryn został powołany bez żadnego konkursu, bo jak wiecie, za rządów PiS konkursy były dla cieniasów, nie dla twardzieli z PiSu. Jednym słowem, przyjaciołom wolno więcej.
Sprawa, tak jak wspomniałem, wyszła tylko i na światło dzienne tylko i wyłącznie dzięki zmianie rządu.
Serce mi jako byłemu premierowi krwawi, patrząc na tę powódź. Tyle wałów można by teraz zrobić na odbudowie kraju, tyle milionów wysłać na lipne fundacje, tyle przetargów ustawić, tylu nowych obajtków stworzyć i tyle nieruchomości przejąć po zaniżonych cenach, ale woleliście wybrać Niemca, zamiast nam pisowcom ufundować niemieckie limuzyny. Gdybyśmy byli u władzy, żadnej powodzi by nie było. W końcu to my mamy największe doświadczenie w pracy przy wałach.
No oczywiście Janek od Jarka zaczął się tłumaczyć w mediach społecznościowych z zakupu tego trefnego fortepianu Paderewskiego, który się okazał nie być fortepianem Paderewskiego. W skrócie mówiąc, Janek się wytłumaczył, że wykonywał czynności. Powiem wam tak, no podpowiem Jankowi od Jarka, jak mógł się wytłumaczyć. Bo myślę, że to takie same tłumaczenie miałoby sens. Ja bym na miejscu Janka wytłumaczył się tak. I jestem pewien, że elektorat pisowski łyknąłby to bez niczego, bo ja tam nie mówię o tych lewakach, którzy są podejrzliwi, którzy oczerniają, atakują, plują na prawdziwych patriotów, którzy walczą o dobro Polski. Ale mówię o tych prawdziwych pisowskich Polakach, którzy uwierzyliby w każde słowo. I tutaj bym na miejscu Janka od Jarka wytłumaczył się tak. Gdybym nie kupił fortepianu, który nie był fortepianem Paderewskiego, to kto inny by kupił fortepian, który nie był fortepianem Paderewskiego, a wtedy polska kultura nie miałaby fortepianu, który nie był fortepianem Paderewskiego. I powiedzcie, czy to nie jest sensowne wytłumaczenie? Proste, logiczne, każdy zrozumiał i wierzę, że elektorat PiS łyknąłby to bez popitki jak młody pelikan. No ale żeby nie być też takim złośliwcem, to powiem tak, no nie ulega wątpliwości, że byłby to ogromny sukces, gdyby okazało się, że fortepian w rzeczywistości jest wart swojej ceny, że autentyczny fortepian Paderewskiego, a nie bubel, przy którym nawet Paderewski nie stał i wart około 10 do 30 tysięcy. No, No ale pisowscy Janusze biznesu najpierw płacą, a później ewentualnie sprawdzają. Tak samo, jak wiecie, dali 1,5 miliarda zaliczki na ropę, której nigdy nie zobaczyli. Podejrzewam, że takich interesów przez tych tytanów biznesu z PiSu wyjdzie jeszcze więcej i mogę się o to założyć. Nie ulega też wątpliwości żadnej, że Żaryn dokonał tego zakupu za publiczne pieniądze, a fortepian miał być chlubą ludzi PiSu i główną atrakcją całego Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej. Jednym słowem, kolega Jarka Kaczyńskiego sporo przepłacił za ten bubel i według mnie tą różnicę w cenie powinien pokryć z własnej kieszeni. Gdy ta cała afera wyszła na jaw, odbiła się w mediach szerokim echem do tego stopnia, że Żaryn poczuł się wywołany do tablicy i poczuł, że musi wytłumaczyć z zakupu tak drogiego bubla. Były już na szczęście dyrektor Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej na portalu X, tak jak wam wcześniej pokazałem, odniósł się do całej sprawy i jak to przystało na szanującego się pisowca, oczywiście nie ma nic sobie do zarzucenia, no bo przecież w końcu wyrzucił w błoto nie swoje, nie partyjne pieniądze, ale tylko publiczne każdego podatnika polskiego. Więc nie ma o czym mówić, nie ma afery, to nawet nie jest aferka, pewnie tak powiedzą w PiSie. Ale wiecie, co mnie rozwaliło w wypowiedzi Żaryna? W związku, tak wypowiedział się Żaryn, w związku z artykułem w Wirtualnej Polsce informuję, że jako dyrektor Instytutu wykonałem czynności pozwalające mi na podjęcie decyzji o zakupie kolekcji Paderewskiego. Odstąpienie stanowić mogło olbrzymią szkodę dla polskiej kultury. Kropka. I teraz mi powiedzcie, moi drodzy, bo być może jestem na to za głupi. Fortepian, który nie jest fortepianem Paderewskiego, który nie jest wart 315 tysięcy, a góra 30 tysięcy, jak może stanowić szkodę dla polskiej kultury? Bo tego, przepraszam, ale ogarnąć nie mogę.
Dzień dobry, panie premierze.
Witam, dzień dobry.
Cieszę się, że możemy porozmawiać w nowej, ciekawej formie podcastu. Takie kontrowersyjne, z uśmiechem pytanie na początek. Dlaczego w Polsce dzisiaj tak źle, a przez ostatnie 8 lat byliśmy krajem mlekiem i miodem płynącym?
<laughs> Ale umawialiśmy się na rozmowę taką obiektywną, nie tak ukierunkowaną tylko na tego pytania, więc rozumiem, że to rzeczywiście jest żart, to pytanie.
Oczywiście jest żart, jak najbardziej. Będziemy tutaj pytać też o trudne rzeczy i naprawdę wnikliwie patrzeć, bo każda kwestia ma dwie strony medalu.
Na to liczę, na to liczę.
No ja wam powiem, że aż tak kontrowersyjnych pytań jak Cipko Usty Oskarek nie potrafię zadawać, ale nie o tym. Co do wypowiedzi Żaryna, no powiem, że mnie osobiście Żaryn przekonał, bez dwóch zdań. Nie ma to tamto. Osobiście ja bardzo często podejmuję idiotyczne decyzje zakupowe. A czemu nie? Bo... A potem racjonalizuję sobie poniesione wydatki na różne głupie sposoby. Czemu nie? No, bardzo logiczne, bardzo rozważne, także no, niech pierwszy rzuci kamieniem, kto tak nie robi, bo ja bardzo oczywiście całkowicie rozumiem Żaryna, wydatki PiSu. No, najpierw się kupuje, potem się sprawdza lub ewentualnie się traci pieniądze, daje się zaliczkę nie wiadomo komu. Ta zaliczka znika, ale to nieważne. Tak się robi, pamiętajcie, jeśli tak nie robicie, to nie potraficie gospodarować własnymi pieniędzmi. No chwała Bogu, że nie korzystam z publicznych pieniędzy. I się tak zastanawiam, bo mam wrażenie, że niektórzy pisowcy nie czytają to, co piszą. I tutaj do Żaryna, czy on w ogóle przeczytał to, co napisał. Odstąpienie od zakupu nieprawdziwego fortepianu Paderewskiego to faktycznie no, wielka, niepowetowana strata dla muzeum. No, fikcji i konfabulacji od profesora oczekiwałoby się no, ciut więcej niż tego, co brzmi jak wymówka pierwszego lepszego uczniaka. No, nie sądzicie? No bo chyba nikt nie ma wątpliwości, że no faktycznie to byłoby ogromną, no niepowetowaną szkodą, stratą dla polskiej kultury niekupienie fortepianu, na którym nie grał Paderewski. No, nad czym tu się zastanawiać, na czym tu dywagować? To jest konto... Nie wiem, czy Żaryn założył jakieś tam na tym portalu X konto satyryczne. No, jeszcze trochę się okaże, że Żaryn też kupił, nie wiem, koronę Bolesława Chrobrego na Allegro albo na OLX-ie.
Jakby tak dalej Żaryn tam dyrektorował, prezesował, rządził, to podejrzewam, że następnym jego błyskotliwym pomysłem byłoby na przykład sprowadzenie Fiata 126P, który należał do Mikołaja Kopernika i został odnaleziony w piwnicy pana Rydzyka. No czemu nie? I muszę wam się, moi drodzy, do czegoś przyznać. Żebym wiedział, że takie rekiny biznesu w PiSie są, że kupują bez sprawdzania, bez jakiejkolwiek logiki i sensu, to bym naprawdę zaczął działać. Na przykład wystawił na aukcję kamyk z Jasnej Góry. No, wszyscy wiedzą, kto po nim stąpał, prawda? Lub też na przykład miałbym do sprzedania Straszny Dwór Moniuszki lub Halkę też Moniuszki, no też należy do dziedzictwa kulturowego Polski. No, Żaryn z pewnością by to kupił po okazyjnej cenie. Drogo bym nie sprzedał. Zaproponowałbym na przykład, przekonałbym ich na pewno, że mam do sprzedania, jestem posiadaczem oryginalnego blankietu prawa jazdy Jarosława Kaczyńskiego i chętnie bym odsprzedał do Muzeum Narodowego, też tam powiedzmy ze względu na to, że to jest prawo jazdy samego ojca Zbawiciela, no to za skromne 600 tysięcy pogoniłbym, no wielka strata dla mnie, ale zysk dla dziedzictwa narodowego, prawda? Cóż jeszcze mógłbym sprzedać Żarynowi? Na przykład dobrym pomysłem by było na przykład sprzedać skrzypce Janka Muzykanta albo co lepsze, nie wiem, trąbę jerichońską. Chociaż nie, Strasznego Dworu bym Żarynowi nie sprzedał. Straszny Dwór bym sprzedał Czarnkowi w ramach Willa Plus. No na pewno by kupił Straszny Dwór Moniuszki. No czemu nie? No dobrym pomysłem by też było sprzedać na przykład podkowę, którą zgubił osiołek, wioząc świętą rodzinę do Egiptu. Wiecie, że pisowcy są bardzo religijni i z pewnością by to uwierzyli tam, nie wiem, wybić na tej podkowie na przykład Made in Israel rok 762 od założenia Rzymu. Także na pewno byłaby oryginalna. Jakieś tam parę tysięcy dolców.
I czemu nie? No, tyle rzeczy, ludzie, tyle rzeczy do opylenia by było dla tych rekinów biznesu. Wiem, że oni nie są zbyt górnolotni, także sprzedać można by było naprawdę wszystko. Moi drodzy, mi tam wpadło kilka pomysłów, co opylić Żarynowi można by było, ale propozycja dla was, piszcie, co wy moglibyście sprzedać <laughs> Żarynowi, który by na pewno kupił, bo jak wiecie, pisowcy biorą wszystko w ciemno. Ale tak na poważnie, my tu śmichy, chychy, chichy, ale naprawdę się okazuje, że pisowcy są tak tępi, oni potrafią, powiedzmy, nie wiem, ktoś z koalicji coś powie nie tak, źle dobierze słowa. Oni już to maglują, wyśmiewają, jacy durni w tej koalicji ludzie są, jakie głupoty gadają. No fakt faktem, nie da się ukryć, że czasami ktoś palnie jakieś głupie słowo, głupie zdanie. No nie, każdy jest człowiekiem, każdy potrafi to walnąć. Tylko że pisowcy to maglują na okrągło. Tutaj pisowskie tuzy intelektu. Tylko właśnie, jeszcze jedno. Jeśli ktoś walnie jakąś głupi, głupi tekst, to się ośmieszy sam siebie tym tekstem. Ale jeśli ktoś podejmuje idiotyczne decyzje, to kosztuje nas to wszystkich. Czyli jeśli Obajtek czy tam jego ludzie wydali 1,5 miliarda na zaliczki na ropę jakiemuś młokosowi z Szanghaju, o którym nie mieli pojęcia, to już nie jest śmieszne, to już jest tragiczne. Jeśli Żaryn kupuje fortepian Paderewskiego, który nie jest fortepianem Paderewskiego, za 300 tysięcy złotych, to już nie powinno być śmieszne. To jest straszne, bo każdy Polak, budżet państwa to jest pieniądze każdego Polaka. Zostały wyrzucone w błoto. Jeśli Sasin kupuje miecz Mieszka I za 500 000, który się okazuje nie być mieczem Mieszka I, to też nie jest do śmiechu. I niech pisowcy najpierw zaczną się śmiać ze swoich idoli, którzy robią no, takie szkolne błędy, zachowują się jak takie nieodpowiedzialni gówniarze, a potem wytykają błędy innych, bo najpierw trzeba zacząć od własnego podwórka, a później patrzeć na cudze podwórko. No ale jak to się mówi, jaki pan, taki kram. Tutaj nie powinno nas to zaskakiwać, skoro stryjek Dudy Zasiadał w zarządzie PKP Cargo. Wiemy, jak PKP Cargo skończyło, no ale stryjek Dudy, tak jak wam już w którymś materiale mówiłem, miał takie kwalifikacje do zasiadania w zarządzie PKP Cargo, bo jak stwierdził, dużo jeździł pociągami, inny jakiś tam został ordynatorem szpitala, jego kwalifikacje były takie, że dużo chorował i wie, jak szpital działa. Takie były kwalifikacje pisowców. I tak wspomniałem, żadnych konkursów nie było, po prostu było z nadania prezesa partii czy znajomego prezesa. Tak to się, moi drodzy, kręci. Także, moi kochani, nie przedłużam. Tutaj macie twarz człowieka, dzięki któremu Polski Instytut Pamięci Narodowej, czy jak to tam zwał, zyskał fortepian Paderewskiego, który nie jest fortepianem Paderewskiego, za bagatela 315 tysięcy, czyli takie drobne nawaciki. No, nie będę się rozkręcał, nie będę więcej komentował, liczę na wasze komentarze jak zawsze i bardzo, ale to bardzo wam wszystkim dziękuję za udział i wyświetlanie, oglądanie ostatniego filmu. No przerosło moje nadzieje, tutaj jeszcze doba nie minęła, a już tam blisko 9000 wyświetleń wczorajszy filmik ma. Naprawdę wszystkim, wszystkim bardzo za to dziękuję. Jesteście po prostu wielcy. Także dzięki, dzięki i proszę o więcej i naprawdę powiem wam, że wracam z pracy często zmęczony, ale jak zaczynam robić dla was materiał i patrzę na te wyświetlenia, na wasze komentarze, na waszą aktywność, nie przestaję myśleć o zmęczeniu, tylko siadam do komputera i sklecam moje paplanie dla was. Także jeszcze raz dla was ogromne, ogromne dzięki. Dzisiaj już kończę i cóż, zapraszam na następny materiał. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun nie będę mówił jak. Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?